I kolejne auto może ruszać. Jesteśmy na pierwszym stopniu szkolenia Safe Drivingu, czyli szkolenia bezpiecznej jazdy. To są szkolenia przede wszystkim praktyczne, czyli tak naprawdę mamy tylko wstęp, który trwa około godziny, a potem wychodzimy na tor i mamy już tylko jazdę samochodem.
Jeździmy w warunkach kontrolowanych na torze Autodrom w Poznaniu. W dzisiejszym szkoleniu biorą udział pracownicy między innymi ze spółek ERBUD S A, ERBUD Shed Services, ERBUD Industry Centrum oraz M O D dwadzieścia jeden.
Czyli rozpędź się do sześćdziesięciu i na moją komendę hamujesz awaryjnie. Zobacz, jak teraz wydłużył się ten dystans, na którym zatrzymał się pojazd.
Dzisiaj na szkoleniu wyjechaliśmy na plac, gdzie mieliśmy tak naprawdę pięć różnych ćwiczeń, od wpadania w poślizg i wyprowadzania auta z tego poślizgu przez śliskie zakręty, omijanie przeszkód, prawidłowe manewrowanie samochodem, trzymanie kierownicy, ustawienie fotela, ustawienie generalnie kierowcy.
Fotel powinien być ustawiony na takiej wysokości, żeby wasz wzrok był na środku szyby. Spójrz prosto tutaj. Jeżeli kierowcy pokonują dużą ilość kilometrów, to takie szkolenie daje im dużo więcej, może nie tyle pewności siebie, ale respektu na drodze.
Tej wiedzy nigdy nie jest za mało. Rutyna niestety powoduje, że gdzieś tam się oddalamy od pewnych reakcji, takich instynktów, więc wzięcie udziału w tego typu szkoleniu powoduje, że jednak te instynkty wracają, świadomość wraca, odpowiedzialność wraca.
To ma być pokora i pokora dla prędkości i pokora dla innych uczestników ruchu.